Witam was serdecznie. <clears throat> Kris Rolnik coś tutaj przyszedł, coś tutaj te. Mówię, jak tą kalibrację skrzyni wykonać? No kurde no. I niby napisał, że wszystko. Nie pytajcie, jak to zrobiłem, coś wcisnąłem dwa guziki, bo powiedziałem, że trzeba wcisnąć dwa, coś przytrzymać, coś tam te. Rewers przód, tył, przebiłem osiem biegów, up, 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 up do góry. I coś zrobił. Także tutaj ciul wie, o co to chodzi, tutaj coś bardziej serwisanci, bo może wiedzieli, o co to chodzi. P T O to wygląda jak wałek, co jest napisane, że al wszystko i było słychać, jak te sprzęgła tam pracują. Także on tam jeszcze sobie dzisiaj pryskał. Ciepły jest i olej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak wszedłem raz, to i będę wiedział, jak już się wchodzi drugi raz. Pozdrawiam. Coś, coś wykombinuję. Witam i Chrisu wykombinował. Zrobił kalibrację. Nie wiem. Muszę mieć taką kubotę do kalibracji. Ale to już dużo ładniej. Już nie szarpie. Także tutaj jedna ta pomogła. Może jeszcze jakby był cieplejszy olej, ale właśnie nie chciałem robić podwójnej. A tu mamy Chrobrego. Chrobry, Chrobry. Chrobry dzisiaj dostał regulację. Nie pytajcie się, jak to zrobiłem. Po prostu przyjechałem rano i stwierdziłem, że dzisiaj albo nigdy. No i rano się okazało, że te, o zobaczcie, tam w tle rolnik zasuwa Sławek pod kukurydzę, już się kurzy. Dam sobie teraz na automat, zobaczę, jak on teraz będzie redukował. On to robi z opóźnieniem, ale już nie szarpie. Także udało mi się wykonać kalibrację. No teraz to sobie zobaczcie na tego bułeczkę Chrobrego. No, kalibracja wykonana. A ruszymy z dwójki, no przecież. O, i automatycznie już nie poszarpuję tak Chrisem. Także wiem, że <clears throat> trzeba, co trzeba zrobić? Skrzynia na luzie, załóżmy. Yy, wiem, że trzeba, nie wiem, czy ten pomad do zera kasowałem, kasowałem. Tu gdzieś obroty miałem na maksa, żeby mi pokazywał te godziny. I żeby to, skrzynia to musi być bez automatu, na luzie. Może wam tylko pokażę, może mi się znowu uda. Na pewno ma być zapłon włączony. I tutaj też trzymałem te dwa guziki.
Puściłem i mówię, ty dziadu, ty, nic się nie dzieje. Włączyłem, wyłączyłem zapłon i on mi wskoczył w ten proces. Tylko nie wiem, czy ja go odpalałem, czy co, ale wiem, że te dwa guziki i później się gdzieś tam przechodziło przez te funkcje i było, że yy, rewers wtedy, skrzynia była chyba, najpierw miałem załączoną, ale to nie chciało mi wejść w tą procedurę, później na luzie i normalnie wiecie, F i tam było, że up, bieg do góry i było słychać, jak te poszczególne osiem trzeba przelecieć. Czy tam nawet było nie, nie, dziewięć, nie wiem dlaczego było dziewięć, to mnie zastanawia, bo było dziewięć. No i później miałem wsteczny i to samo wsteczny i było tak samo, że ten shuttle był, że rewers jeszcze chyba był do synchronizacji i też go tam niby puściłem, ale czy ja to zrobiłem dokładnie, nie wiem. Nie wiem. Wiecie jak to jest z tym, gdzieś tam kto potrafi, to nie ma jak dojechać po prostu, bo to wiecie, no to nie jest dużo pracy, załóżmy, tam pół godziny, pewnie żeby to wszystko skalibrować, ale no ale to zawsze jest pół godziny, a ktoś jest skądś, no ale już jest dużo lepiej. Także Krysowi się udało zlikwidować luz na, no już ładnie to robi, już mi tak nie, no już jest super, bo już tak normalnie stukał przy tej zmianie, takie było znowu takie czuć, takie szarpanie, a teraz to robi płynnie. Ale jeszcze może gdzieś Kubusia wygnam do roboty. <clears throat> Zobaczę, żeby właśnie tak przy opryskiwaczu, żeby ten olej się nagrzał, bo tam wtedy najlepsze, bo ma stały obieg i on <clears throat> szybciej złapie tą temperaturę. Wiadomo, jak go wpuścimy do grubera, to on też złapie temperaturę czy do czegoś, ale akurat Kubuś jest przy opryskiwaczu. No, także was pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Dobra, Chrisu kuje żelazo póki gorące. To jakoś muszę tutaj was się położyć, bo potrzebuję do tego dwóch rąk. Coś będzie widzieć na wyświetlaczu. Wciskamy te dwa guziki. Paliwo, czas i obroty. Co mamy tutaj na blacie, nie?
Zresztą będziecie musieli sobie jakoś tam poklikać, poradzić. Dobrze właśnie, żeby ten olej był ciepły, jakoś tam pojeździć nawet dwadzieścia minut. Trzymamy je. Włączamy zapłon, skrzynię mam na luzie. Widzicie? <clears throat> Pojawił się napis She. Pokaż dziadu, no weź ty wyostrz, no. Nie rób tutaj. I teraz, jak on się pojawił, odpalamy klekota. No i teraz normalnie na skrzyni biegów. Czekajcie. Trzeba chyba teraz wrzucić bieg, jak dobrze pamiętam, ale się zaciął. Dobra, jest H. Aż ty dziadu, ty. Si, si, si. Nie takie proste, ale tak wykonalne. O. Dałem rewers do przodu. I on mi tutaj wcześniej klikał. Poczekajcie, jeszcze tutaj coś postaram się przejść. A, jest jakiś hit. Sus. Ale to nie wiadomo, jak to w ogóle czytać. Jakiś wygląda jak check. Shift. Hit. Sus. No dobra. I on tutaj mi się wcześniej przełączał. On teraz nie powinien nigdzie pojechać. Aha. Tempomat do zera. No i tu właśnie gdzieś coś wcisnąłem, że on mnie przeskoczył. Tempomat od gazu dałem na maksa. On teraz jeszcze nic nie robi. Nie powinien przynajmniej. Ja sobie gdzieś tutaj tymi guzikami się przełączałem. Hit, sus. No musicie posiedzieć, pogrzebać. Ten prawy nic tutaj nie robi. O, ten prawy nic nie robi. Tym lewym coś się dzieje. Że tu się przełącza. Ale wydaje, że shift to chodziło o skrzynię, tak? Teraz nie wiem, czy on wykonał kalibrację. Nie, no jakbym chciał, to powinien drugą wykonać. F. I on wcześniej mi tu ładnie tak klikał. Normalnie tymi biegami plus minus zmieniałem tutaj mu te. Zmieniałem mu, wiecie.
Nie wiem, o co mu teraz chodzi. Czy coś tu załączone, czy nie? No nie, no żadna hydraulika. Spróbuję jeszcze raz wyluzować. No ale chociaż wam na, na dzisiaj wam tyle mogę pokazać. To już jest zawsze coś. Bo chociaż wiadomo, jak wejść w te menu. No mi się to udało skalibrować i normalnie było tam, wiecie, ten i dajesz rewers do przodu, załóżmy na biegu i on każe te biegi przebijać. No mi się to udało, a teraz coś się nie chce udać. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego on to tutaj nie chce mi nic klikać. Co tu mu się dzieje? Ani tu, ani tu. No, powinien klikać. No popróbujcie, no chociaż wam pokazałem, jak się wchodzi w te menu, jak już popróbujecie, to, to tam będzie was już na wyczucie kierowało to. I trzeba będzie sobie te przód i tył kompresować, a on wtedy chyba ten rewers też od razu sobie kalibruje. No u mnie pomogło, już mniej szarpie. Pozdrawiam.